Umc, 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 umc. Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Liquor Store Simulator. Jak wiecie, jest to raczej bardziej gra live'owa, gra, w którą graliśmy szczególnie na live'ach, wtedy jeszcze na TikToku, teraz trochę na TikToku, bardziej na Kiku, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam, ale chciałam Wam, kochani, pokazać, że skończyliśmy tą grę. Skończyliśmy pod tym względem, że wykupiliśmy wszystko, co dało się wykupić. Rozbudowaliśmy sklep na maksa, rozbudowaliśmy magazyn na maksa, wykupiliśmy wszystkie licencje. Także dlatego, że wstawiałam Wam tutaj odcinki właśnie z tej gry czasami, żeby Wam pokazać, jak tutaj się rozbudowywujemy, jak tutaj wygląda nasza praca w sklepie monopolowym, postanowiłam, że nagram taki właśnie końcowy odcinek z tutaj naszego Liquor Store Simulator i pokażę Wam, że wszystko, wszystko, wszystko mamy już tutaj zrobione. Tutaj są najnowsze licencje, to są takie mega wielkie butelki, zobaczcie, tak to wygląda. Przejdę się tutaj i Wam pokażę. Tutaj mamy taki fajny napis wino, tutaj mamy no wszystko w sumie tak jak było wcześniej. Mamy 7,5 tysiąca. Mamy 7,5 tysiąca, ja mam tu chyba przyciszone dźwięki, bo na live'ie przyciszałam, tak. Na live'ie przyciszałam, ale tyczkę dosłownie sobie podniesiemy. Mamy oczywiście nasz magazyn też na maksa rozbudowany i mamy nasze pomieszczenie z beczkami. Wszystkie beczki na swoim miejscu są. Także pokażę Wam jeszcze na komputerze, że wszystkie licencje mamy odblokowane, ale mamy też dostawy do zrobienia, więc sobie je na dzisiejszym odcinku zrobimy. Ulepszenia, spójrzcie tylko. Wszystko jest odblokowane. Jak będziecie mieć informacje, kochani, że doszły jakieś nowe licencje albo jakieś nowości w tym sklepie, piszcie do mnie śmiało. Ja wtedy albo odpalę live'a z Liquor Store Simulator, albo nagram Wam właśnie odcinek tutaj na YouTube'a. Zachęcam Was też na początku do zostawienia łapki w górę. Po zostawieniu łapki w górę możecie podbić film, do czego Was bardzo serdecznie zachęcam i za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również moim wspierającym, wielkie serducha, buziole dla Was za wspieranie kanału. Dziękuję bardzo serdecznie. Pamiętajcie, że odcinki są dla Was tydzień wcześniej publikowane na YouTubie i zostawcie, kochani, subka. Zostawcie subka, żeby być na bieżąco. Dobrze, te dostawy sobie już tutaj zrobiłam. Reklamy mamy wykupione. Jeżeli chodzi o personel, no to tutaj nie mamy tylko jeszcze jednego ziomka, więc w sumie moglibyśmy go zatrudnić jako, no, magazyniera, niech będzie. Odtwarzacz muzyki, ulepszenia, ceny, dostosowywanie pulpitu. Tutaj już nic więcej nie mogliśmy tak naprawdę Zrobić więcej. Zamów zaopatrzenie. Zamówmy. Myślę, że chciałabym wydać w ogóle wszystkie pieniądze, które tutaj mamy tak naprawdę, żeby ten sklep zapełnić, bo całkiem możliwe, że kiedyś do niego wrócimy. No myślę, że kiedyś dadzą jakąś aktualizację z nowymi licencjami, bo nie jest tego dużo. Nie jest tego dużo i no przydałoby się, bo gra jest przyjemna, gra jest fajna, naprawdę mega się zagrywaliśmy właśnie na live'ach. Z reguły tych porannych live'ach <laughs> zawsze się śmiałam, że na moich live'ach sprzedajemy procenty. <laughs> Także tak to tutaj wygląda. Jak dodadzą, to oczywiście będziemy sobie grać, ale na ten moment mamy gierkę zakończoną. Winka pokupimy, zobaczymy, czy w ogóle nam starczy pieniędzy. Jak nie, to sobie tam potem odklikam. Tu może po jednym, bo to są już droższe rzeczy. Dobra, i tak mi się wydaje, że nie starczy mi na wszystko kasy. Tutaj, Domestos. No, troszeczkę tych produktów się tutaj zrobiło, ale sklep też nie jest duży, a nie da się go bardziej... A czemu nie mogę? Już nie mam pieniędzy, czy nie ma miejsca w busie? No, pieniądze mam. Pieniądze mam, czyli wychodzi na to, że przyjedzie tir cały załadowany. Ej, muszę to zobaczyć. Muszę to zobaczyć, bo jeszcze nigdy nie było sytuacji, że mieliśmy załadowanego całego tira. Dobra, a jeszcze bym chciała tutaj podokładać z tych koszyczków, jak mi się uda, ale nie wiem, czy mi się uda, bo to zawsze próbuję, próbuję, ale to tak rzadko wychodzi. Tak, o, tutaj mamy to czarne do dołożenia. Tutaj też pokręciłam i przez przypadek ten rum tutaj wrzuciłam. Czy jest tu zielone, brązowe też nie, te piwka też nie. Mogłabym też to na magazyn wynosić, wiem, ale dobra. Słuchajcie, chodźcie, róbmy tutaj te zamówienia online. Oni sobie tam to, co trzeba podonosić, to sobie podonoszą, powykładają. Tutaj mamy whisky, dobra. W ogóle na TikToku dostawałam bana za tą grę, dlatego, kochani, ja mówię już w kilku odcinkach, ale powiem jeszcze w tym, że dlatego też się przenoszę na Kika, bo TikTok naprawdę zaczął mnie banować za tą grę też, za krojenie sałaty we Wrap House Simulator. No jest to dla mnie delikatnie śmieszne, ale zobaczymy. Tutaj mamy wodę, tutaj mamy wodę, ale to też nie mówię, wiecie, że nie będę w ogóle robić live'ów na TikToku, ale jak macie konto na Kiku, zapraszam Was na Kikanie. Jeżeli nie macie konta, to założenie jest darmowe. Dobra, tu jeszcze mamy jakiś likier, to weźmiemy. Ja sobie trochę tą muzykę jednak przyciszę, bo chyba tyczkę przesadziłam, a Wam to wyciszę w montażu, jak będzie za głośno. I tu mamy tą dużą... Aj, no właśnie, widzicie, tego nie zamówiłam.
Tych dużych butelek nie zamówiłam, a to jest najdroższe, a zostało mi tylko 1800. No dobra, no trudno, zobaczymy. O, idziemy tędy. Idziemy tędy. Może dzisiaj nawet tak wyjątkowo bym dała jednego pracownika na kasę, a ja bym latała jeszcze ewentualnie do tego tira i z powrotem. Kurczę, no nie wiem, jak to ugryźć. Najpierw zróbmy to... Grażyna, siemka! Najpierw zróbmy to zamówienie online. Jeszcze jedno nam zostało, więc tutaj mamy tak, te chipsy, tu sery, tu mamy... A, tego nie mam? O kurczę, ale no to pewnie... No zamówiłam go raczej, ale pewnie jeszcze nie donieśli. Okej, tutaj mamy te brązowe. Okej, tu jakieś winka będą. O, tutaj te na dole, dobra. Ser, szampan i jeszcze jakieś, o, wino, dobra. Champagne. No i ten ser, kurczę, dołożycie mi ten ser, czy tak nie bardzo? Czy to jest ten? Tak, to jest ten. Okej, wzięłam sobie sama z magazynu. I tutaj bliziutko, cyk, cyryk, cyk. Proszę bardzo, 331 dolarów. No to mamy ponad 2800. Dobra, ja im pomagam. Ja im pomagam, bo oni to oczywiście standardowo najpierw na magazyn wynoszą, dopiero potem z magazynu będą przynosić tutaj. Także ja już biorę i będę po prostu to wykładać. Czemu tylko ona chodzi, a chłopy gdzie są? Przepraszam serdecznie, że się tak zapytam. Idę zanieść karton do naszego przyjaciela. On tutaj teraz żebra o pieniążki, więc może karton go zadowoli. Jeśli kot się zmieści, ja też się zmieszczę. No jasna sprawa, stary. Jasna sprawa, ale gdzie są patałachy? Stoją. Szefie, wszystkie półki w magazynie są zajęte. Nie mam gdzie tego postawić. No to masz problem. Masz problem. Usuwam wam tutaj. Trzeba by było kupić, widzicie. Dobra, ja im to usuwam. Niech oni to odłożą. <laughs> Byle gdzie. Szefie. Jestem, jestem, jestem. Szefowa, szefowa. Dobra, tutaj mamy jeszcze dalej te chrupki. Czyli sobie je podokładamy. Chyba będzie, słuchajcie, na maksa. Tutaj dzisiaj dołożone w tych chipsach. No. Ideolo, ideolo. Idę jeszcze zanieść tutaj dla naszego ziomka. Może mu się na kołderę przyda czy coś. Teraz mam styl. Mam studio? Już nie wiem, co on tam gada. Dobra, kolejne chrupki i zaraz będziemy sobie otwierać. Tutaj, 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 ale chciałam zrobić też jeszcze jedno zamówienie, tak w ogóle. Czy gdzieś te chrupki są tutaj przypisane?
Chyba nie, to są te? Nie, to są inne. Dobra, tu usuniemy, tu usuniemy. Tylko że no oni potem mi tego nie będą przynosić z tego tira. Co to jest? A, to są grzanki. Dobrze. Grzaneczki tutaj, tu do góry mamy, tu mamy i tu mamy. Ok, nie zanoszę mu już tego kartonu, bo co za dużo to niezdrowo, potem on na mnie krzyczy. Potem już mu się nie podoba. Pewnie jakbym mu, słuchajcie, przyniosła jakąś flaszeczkę, to by się zadowolił. Oczywiście, że tak. Ale no niestety, niestety, niestety. To jest mój zarobek. Dobra, dajcie ten ser tutaj. Pewnie może gdzieś jest tutaj. A, dobra, okej. <laughs> Co my tu jeszcze mamy? Czekolady. Otwórzmy. Dobra, otwórzmy, słuchajcie. Ryzyk fizyk. Nic nam się nie stanie, jak otworzymy. No czekoladki też będą na maks. Wow, to są ogórki. No dobrze, dobrze, dobrze. Okej, no to lecimy tutaj. Czekoladki sobie odłożymy. Siemka. Pracownicy. Czy jest pani barman? Jest pani barman, bo ona tutaj jest bardzo ważna. Ona jest bardzo ważna, bo ona tu robi chyba największą robotę, nalewając te browary naszym klientom. Dobra, mamy pikle. Najwięcej osób przychodzi do niej, no nie ma co się oszukiwać. Okej, tutaj, tutaj już czekają. Tu mi zostały jeszcze czekoladki, ale one idą od razu na magazyn, bo tam dołożyłam na maksa. A czemu tak? Weź mi tak po prostu połóż ten karton. Dobra, i mamy przy kasie panią. 2004 rocznik. Pamiętajmy, w tej grze trzeba mieć 21 lat, żeby kupić napoje procentowe. Nie 18, tylko 21. Tu mamy jakieś winko. To ja to też wynoszę. Tylko właśnie, co to jest za winko? Żeby to dobrze umieścić. Lady. Czy mamy gdzieś już lady? Tu jest lady, ale... O, czekajcie, czy ja to wcisnę tam? Tutaj nie. Lady. Dobra. Połóżmy tu na razie. To już idę. Co dzwonisz tym dzwonkiem? Dzień dobry. 82 zdjęcie się zgadza. Co, ona ci do połowy nalała tylko? 96 zdjęcie się zgadza. O, pani w piżamie przyszła. 79. Ciekawe, czy na sajcie, czy przyjdzie na zakończenie serii Grażyna. Jak myślicie? 2002, proszę bardzo. No mam nadzieję, że nas odwiedzi. Czy tu jest pusto coś? Nie. Dobra. Ja im oczywiście pomogę. Tu dalej jest pani Lady. No dobrze. Czy ja tu jeszcze mogę coś dokoptować do pani Lady? Nie. No to postawmy tu. Okej. Będę już przynajmniej wiedziała mniej więcej. Pani czekoladkę, proszę bardzo, proszę serdecznie. Pan Smith, 98, proszę bardzo. Dobrze. Idę dalej tutaj pomagać. Co ja tu jeszcze mogę zabrać? O, woda.
Woda, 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 woda. Woda jest tutaj. Tu dołożymy i super. I jest pan przy kasie, także ja do niego tutaj lecę. I mamy 73 i tak zgadza się zdjęcie. Domestos, czekoladki, sprajcik, 7 Up. Tak, 7 Up to był. To znaczy tu się nazywa 1 Up w tej grze. Piwerko takie zielone. Takie zielone to nawet i tu do lodóweczki możemy dołożyć na zakończenie <laughs> wakacji. Zimne piwerko niech sobie wypiją. I chyba do kasy ktoś, tak? Tak, panienka. Chipsy i kolka, no proszę bardzo. Proszę, proszę. Dobra, tu mamy dalej wodę. Woda też musi być, słuchajcie, dołożona. Kartonik do wyrzucenia. Co robi nasz ziomal? A, siedzi sobie, odpoczywa po ciężkim dniu. O, tu mamy jeszcze te piwka, co wkładałam do lodówki, to te dołóżmy tutaj na półkę. O, tutaj jak ktoś będzie chciał zimne, to będzie miał z lodówki, a jak nie będzie chciał zimne, to będzie miał z półki. Czy ja mu mogę to dać? Tą kratę? Żartujesz sobie? No co? Możesz sobie półeczkę zrobić z tego. Nie marudź. 72 i zdjęcie się zgadza. Dobra, dziękuję. 9,5, ok. Okej, dobrze. Idę jeszcze dalej. Jeżeli mam czas, to im pomogę to roznosić. Woda, to też z lodówki. Gazowana. O, Grażyna jest! Jesteś, Graszka, kochana nasza. No ciebie nie mogło zabraknąć, no nie mogło. Tu mamy flaszkę. Już do pana idę, już do pana idę, tylko dołożę towar. Żebyście mieli co tutaj kupować, jak mnie nie będzie, jak ja będę w jakimś innym moim biznesie, w Bettermart, czy w jakimś innym, słuchajcie, moim sklepie 59. Okej, w supermarkecie, w Simoleonie, czy wiecie, gdzieś tam będę na pewno się pojawiać. Okej, i mamy 2002, zdjęcie się zgadza, mam nadzieję, że Grażyna przyjdzie do mnie, do mojej kasy. Dzień dobry, zdjęcie się zgadza, 82 rocznik. Proszę bardzo, i już mamy ponad 6000, 85, zdjęcie się zgadza. A tego oni nie kupują za bardzo. Dla nich to chyba jest za drogie pewnie. No. A czegoś tam szukał. Nie było czegoś? Portera? Nie wiem. Tu jest to Malibu. Grażyna. Jest! Poszła do samoobsługowej Graszka. O, ty jesteś. Menda, no. Tutaj. No i dobra, i nie mam. Grażyna, zawiodłam się na tobie. Zawiodłam się. Ja tu tak na ciebie wyczekuję, wyczekuję, aż przyjdziesz, a ty sobie poszłaś do samoobsługowej i tyle. Dobra, tutaj mamy.
Może to tak rozłóżmy trochę, żeby było <laughs> po trochu na każdej półce. Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. W sumie już do pani podchodzę. I tak, 2003, no to już pani może. Proszę bardzo. Czy tu jest tak, tu jest pusty, beczki są puste. Tak, okej. Odstawimy, dostawimy, wyrzucimy. Okej, co oni tam dzwonią, a nikogo przy kasie nie ma. No i cały dzień roznoszenia towarów, a i tak nie roznieśliśmy go. Tutaj nie wiem, co to jest. Czy to jest... Czy to jest... Ten ma jakieś takie żółte tu do góry. Czy to jest... Nie wiem, co to jest. Czy to jest to? Może zobaczmy nazwę, będzie prościej. Town Hall. Nie widzę. Nie mamy go może. Tutaj nie, a tutaj jest, ale też jest... Dobrze, to połóżmy obok. O, proszę bardzo, zmieni nam się etykieta, ale trudno. Dobry wieczór, już jestem, 2002, zdjęcie się zgadza. Nie mieliśmy jeszcze dzisiaj oszusta. Szok i niedowierzanie, chyba że nasz pracownik miał. Czy tu jest wszystko? Lambik jest pusty. Dobra, Różowa Wyspa. Różowa Wyspa jest pusta. Przypominam, że to są moje autorskie nazwy. <laughs> Dzień dobry. I tak mamy 2000 rocznik, no to koleżanko, gdzie ty idziesz z taką flachą? Dzień dobry, 79. W sumie dobry wieczór, ta też ma połowę butelki, no może tak chciała, nie? Może tak chciała. Jeszcze tu nie wypakowali tego. Ja widzę, że ja tutaj chyba głównie to wypakowywuję. Czekoladki. Czekoladki, czekoladki, to tutaj dołożymy, tutaj dołożymy i na dół też dołożymy i tutaj i do góry już nie mogę. Dobra, tam pani, słuchajcie, już w sukience wystrojona przyszła na imprezkę 2003. No możesz już, już możesz. Szkoda by było, nie? Jakbyś tak wystroiła, a nie mogłaby kupić procentu. No to trudno, no to kolkę by kupiła albo wodę, no co za problem. <laughs> Whisky, już do pana idę. Już idę, już idę. Czy to jest to? Tak, to jest to. Tutaj troszkę, tutaj troszkę i już więcej nie mam. No ciekawe, czy Grażyna jeszcze przyjdzie, ale już chyba nie, bo jest 21. Jest oszust, jest, wziął dowód jakiejś kobiety, odmawiam sprzedaży, dziękuję, dobranoc, proszę tu nie oszukiwać, nieładnie. No i mamy koniec dnia. Mamy koniec dnia i zarobiliśmy 1171, to mało? Zysk 1000, no tak, no bo ja zrobiłam też duże zakupy, nie? Ja zrobiłam też duże zakupy tak naprawdę tutaj.
Oni jeszcze tego nie roznieśli, no niemożliwe po prostu. Dostępne nowe zamówienia są ok, ale weźmy tutaj jeszcze im pomóżmy. Tutaj, no. Zaniesiemy karton dla naszego przyjaciela. O, on tu tańczy. Umc, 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 umc. <laughs> Ej, a może, słuchajcie, dobra, na koniec, słuchajcie, na koniec damy mu flaszkę, tylko jej nie mogę tak wziąć bez kartonu. A do tego małego mi się pewnie nie zmieści, co? Ej, no damy mu. Ja myślę, że jak coś, to zamówimy i mu damy. Nie zmieści mi się pewnie do tego małego kartonu tutaj, prawda? Nie, ale... A do... G umieść, poczekajcie, a do mojego koszyczka, jak z koszyczkiem pójdę? Poczekajcie, poczekajcie, na koniec serii, na zakończenie gry, proszę bardzo serdecznie, duża butelka, nie wiem ile to ma litrów, ale proszę, to jest moc, szczęka odpadła, ale dusza <laughs> tańczy. Okej. Dusza tańczy, szczęka odpadła, rewelacja. No, także tak, ten kartonik wyrzucimy, żebym po sobie syfu nie robiła. Oni chyba już poszli na przerwę, bo pewnie nie mają miejsca, żeby to odłożyć, w sensie, a nie, chodzą, dobra. Tu mamy szampany jeszcze. Czy on też dokłada szampany? Okej. <laughs> On jest dobry. On jest dobry, naprawdę. Okej. I coś tutaj jeszcze mamy. To są też te szampany, prawda? To są te same, czy te drugie na dole? Nie, to są te same, czyli też odkładamy na magazyn. Nie, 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 tak. G i zamykamy i przenosimy. Super. I no ja mam wrażenie, że oni nic nie biorą z tego tira. Tu mamy jeszcze te zestawy, że tylko ściemniają. Nie chce im się na dwór wychodzić. Dobra, tutaj. Nie daję mu kartona już, bo dostał flachę. To nie przesadzajmy, nie? <laughs> Jeszcze taką wielką. Ej, tu są jeszcze czekoladki. Okej, tu do góry. No i zobaczcie, ładnie, ładnie. No szkoda trochę. Z jednej strony szkoda, ale z drugiej strony czekałam trochę, aż skończymy tą grę, żeby zacząć sobie też coś nowego. Czy ty już odjedziesz? Tak, dziękuję, do widzenia. Tyle dnia, cały dzień i całą noc pan ze mną spędził, z nami tutaj, ze mną i z pracownikami. O, już nawet czekoladek nie mogę dołożyć, to myślałam, że więcej tutaj wejdzie na półkę. No dobrze, czy ja gdzieś te czekoladki tutaj Dawałam? Chyba nie. Dobrze, no to połóżmy, a nie, pikle tutaj dawałam. Okej, no to czekolady tutaj. A sprawdźmy jeszcze, czy mogę tutaj wrzucić te winka. No kilka tam wrzuciłam, a te do tego tak. Dobra, no to tą skrzynkę będziemy sobie Grażyna zostawić. No to słuchajcie, spacerkiem z Grażyną żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Myślę, że wrócimy kiedyś do tej gry, jak pojawią się jakieś nowe licencje, jakieś aktualizacje, które dadzą nam tutaj coś nowego. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i papa, papa Graszka, trzymaj się ciepło, hej!